A zdarzało się, że inne dziewczyny były na przykład bite za to, że coś zrobiły?
Bądź tak, za dzieciaka ja też byłam bita. Tylko że później bardzo szybko weszło to, że nie bijemy dzieci.
Ile miałaś lat, jak weszło, że nie można bić?
Um, powiem Ci tak, że nie pamiętam, ale swoje takie ostatnie, że dostawałam e, praktycznie pasem po gołym tyłku, no to jak miałam jakieś osiem dziewięć lat.
Nie tak szybko minęło.
No nie, ale też coś czuję, że przez to właśnie, że u nas były, były zakonnice, które były wychowane na wiosce, to były też babki z trochę starszego pokolenia, które nie rozumiały tego, że bicie to nie jest klucz do wychowania dziecka. Jednak na szczęście później przyszły nowe, które dawały nam kary na zasadzie nie wyjdziesz na podwórko, bo coś tam źle zrobiłaś. Teraz, teraz to jest dla dzieciaka nagroda. Dla niego kara by była, jakby musiał wyjść na te podwórko.
Posłuchaj pełnej rozmowy Nie będąc sobą ekstra na Spotify, gdzie możesz również subskrybować podcast, aby nie pominął cię żaden odcinek. Bardzo